Siema widzowie, dzisiaj jest special. Tak, wczoraj nie wrzuciłem, bo nie miałem czasu, więc zmieniam zdanie. Speciale będą u mnie tylko trzeciego. Tylko trzeciego i dzisiaj ze mną jest widzowie.
Dawid, siemano, widzowie, kanału Ty Dawidowcy.
Tak, i pamiętajcie, dajcie subika i łapeczkę w górę, tak jak mój kolega tutaj zostawił. No i no, będzie nam miło. Na kanale Dawida, ty Dawidos, jak mówił przez was na końcu. Jest git. Dobra. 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 Z Dynamike'iem. Wbijamy mi Dynamike'a.
Ile mi brakuje do 1000?
No, widzę. Co? No mało ci brakuje, no. Dobra, widzowie, pokażę jedną giereczkę i będę pokazywał co dwie rangi, jakoś tak. Albo giereczkę i coś, giereczkę i coś. Tak, tak będę pokazywał. Dobra. Ej, bo tu jakiś kolczyk.
Ej, tak, dawaj, wbijemy ci Dynamite'a 20 rangę i potem jeszcze wbijemy na jakimś innym koncie
No, możemy, to na specjalu. I dzisiaj widzowie jest odcinek u mnie, jest druga część z 20 rangi na Griffie i na Edgarze, bo jak wiecie, jak wchodzicie na kanał Ty Dawidos, to tam był odcinek, gdzie wbijaliśmy razem Edgara i Griffa. I dzisiaj jest u mnie druga część. A u kolegi mojego, czyli Dawida, jest część ostatnia, ostateczna, czyli finał. 25 ranga. O kurde, wyszłem niechcący.
Ona będzie jutro, bo dzisiaj się nie wyrobimy, bo jeszcze dzisiaj chcemy dużo odcinków zrobić.
No. Znaczy u mnie będzie dzisiaj 20 ranga.
No tak, ale jutro będzie 25.
Dobra widzowie, no to pokażemy wam, jak będę miał już w sumie 19 rangę, widzowie. Dobra widzowie, jeszcze tylko dwie rundy, więc te dwie rundy pokażemy oczywiście. Pokażę te dwie rundy. Wcześniej źle powiedziałem, nieco dwie... Wcześniej źle powiedziałem, widzowie, nie co dwie rundy, a co dwie gry, jakby, że dwie gry będę pokazywał. Dobra, zabiję. Dawid zabije.
Widzowie, wszystkie rundy idą na S-ie, bo robimy tak, ja zbieram cuby od razu, jak jesteśmy na środku, używam gadżetu i sprawdzamy, czy ktoś jest. I takim cudem mamy mega dużo cubów i każdego rozwalamy. No na przykład, o tak, na przykład go zabiję sobie. Jak on mnie nie zabije, dobra, zabij mnie.
Mamma mia.
Ja nie mogę, znowu.
Dobra, przegraliśmy, stary, no ale jedna giereczka, no. Dobra. Jest git. Widzowie, jest git. Widzowie, widzimy się, jak będę już miał 19 rangę. Elo, widzowie! Wróciliśmy po małej przerwie. Musieliśmy to zrobić po prostu, widzowie. Jedną giereczkę do 19 rangi, widzowie. No, więc zaczynamy giereczkę. A Dynamike'em oczywiście.
Ja Rozą, bardzo nam dobrze idzie, prawda?
No. Dobra. Ja się teraz kupię, stary, bo mega chcę to zrobić. Mega chcę wbić Dynamike'a.
Ja go zabiję, ty się nie bój. Się schowaj lepiej.
Ja się schowam, byku.
Kurde, ale cykor z niego.
Tu będzie. Wiedziałem. Dawaj, Edgar, skacz. Nie boję się ciebie.
Leon mnie zabił.
Stary. Dobra, widzowie, widzimy się, jak będziemy mieć 19 rangę. Mamy, widzowie, 19 rangę. No i teraz pokażę dwie giereczki, jak sobie gramy z Dawidem. Tak na chillku. Dobra.
Mam taką nadzieję.
No ja też mam taką nadzieję, że w ogóle coś wygramy. Ej, dobra, byku, bo ja tu nieźle gram, stary. Ładnie się tu ich rozwala. Ładnie ich rozwalam, ładnie. Ładnie, zatańczysz tylko dla mnie. Dobra, łatwo. Albo nie.
Nie chcąc gadżetu użyłem.
Nie, no nie. Nie zabijesz go, on po 3 nawala.
Wiesz, jak wezmę tarczę, to mi po 1000 będzie bił.
No wiem, tylko że nie ma żółta. O.
Mam. Po co ja gadżet używam cały czas?
Nie wiem.
Dobra.
Zapomniałem, że ośmiobitowy tam jest taki gamon ze mnie. Dobra, S, Winek. Nie no kurde, musiałeś mnie!
No bo ty byłeś pierwszy.
Skąd ja miałem wiedzieć, że kurde tam Edgar jest? Nie no. Dobra. I dzisiaj na pewno, dzisiaj widzowie, będę sobie też grał po prostu na specialu, nie tylko, że special, że Dynamike'a wbijam, tylko będę sobie po prostu grał z kolegą i wbijał.
I widzowie, czekajcie na ten Griff i Edgar na 20 rangę, bo ja już nie mogę się doczekać. Ja trochę słabiej gram, bo po prostu nie mogę się doczekać, serio.
No ja też widzowie, dzisiaj 18,
Jeszcze nie wiemy, tak 15 prawie, 15 prawie jakoś.
no tak, tak gdzieś o 15 widzowie, tak ten special jeszcze pół godziny potrwa, bo ma 7 minut dopiero, z 20 minut. No, gdzieś tak o, myślę, o kurde. Myślę, że gdzieś tak o 15:10 jakoś tak. Dobra widzowie. Widzowie, widzimy się już po tej gierce. Dobra widzowie, ostatnia giereczka do 20 rangi. Trochę nam to zajęło. Znaczy no... Dobra. Kurde widzowie, niechcący teraz cięcie zrobiłem. Więc jak co, to by jakby przeszkadzało, to przepraszam. Dobra. Co masz, coś masz do powiedzenia? Nie wiem.
Nie, nie mam nic do powiedzenia, bo już sam nie wiem, co mam mówić.
A ja wiem, co mam mówić, że zabiję Ems. Dobra. Nie, ja uciekam. Ja się boję tego kolca, stary. Nie boję się ciebie, żartowałem.
Jak tylko raz trafiłem, to na pewno się go boisz.
Nie. Nie boję, bo go zabiję prawie. Dobra, Ems się już bardziej cykam, a ona stoi. Już nie, już nie stoi. Jest groźna, Ems.
Dobra, jest git. Zabiję, bo. Ej, nie ma tu. Nie ma tu wchodzenia, byki. Nie skacz, bo zginiesz. No albo ja. Dobra, widzowie, nie ma tragedii. Jest 0, ale i tak wbijamy tu. Wbijamy to. Dobra. Ja idziesz na środek, czy ja mam iść? Bo razem to... No dobra. To ja M zabiję. No, bo jest botem totalnym. Ten Z widzowie troszkę powiem, że grać nie umie. To jest dzieki niebezpieczne, no i cię zabili. Wywalać stąd. A ile cubów. Nara. Puu. Czy mnie coś? Jezus! Jakbyśmy przegrali przez to.
O.
Dobra, to jest raczej winek. Dobra, winek, bo ja się respię i idę go rozwalić. Tu jest. Nie.
Kitrał się.
Skitrał się w czeczkach. Dobra.
A.
Uuu.
O.
Dobra, mamy to, widzowie, równo. Mamy to! No to widzowie, mój kolega chyba już z nami nie gra.
Tak, nie gram już.
O dobra, no to nic. Pamiętajcie, widzowie. Wpadajcie na kanał kolegi. Ty, Dawidos. A teraz się z nim żegnamy. No, możesz się pożegnać z widzami.
Tak, znowu wbijajcie na mój kanał.
Tak, i dajcie mu subika i łapkę w górę. I dzisiaj odcinek z 20 rangi. Więc elo, Dawid, nała. Dobra, rozłączyliśmy się z nim, widzowie. Rozłączyliśmy się z nim. A teraz wbijamy sobie, widzowie. Wbijamy sobie na takim zadymiarzu. No możemy, widzowie, sobie. Dobra, widzowie. Teraz widzimy się już w Stamblu i sobie porobimy różne save'y, więc widzimy się w Stamblu, widzowie. Dobra, widzowie, widzimy się. Jesteśmy w Stamblu. Widzimy się w Stamblu. To jest git. Dobra.
Dobra, tu jest git. Zagrajmy sobie Czerwonym Mikołajem. Jak będziemy w gierce, widzowie, to się widzimy. Dobra, widzowie, jesteśmy w gierce w Stumble na Block Dashu. No i tak, i robimy save'y takiego rodzaju, widzowie. Ja nie mogę, nie, ten save to jest najgorszy save na świecie, widzowie. Weźmiemy se inną skórę. A weźmiemy taką białą. I sobie zagrajmy Mikołajkiem, widzowie. Dobra, widzimy się, jak będzie nam losować, widzowie. Jesteśmy w grze już. No. No i co robimy, widzowie, no? Ja! Nie, to jest najgorszy trik na świecie! Widzowie, serio. Nie ma gorszego triku na świecie chyba. Widzowie. Możemy sobie po tej... Musimy wygrać... Jak wygramy giereczkę, widzowie. Jak wygramy giereczkę, to otworzymy sobie spina za darmo. No, czy za reklamę, no ale za darmo. Ta reklama jest za fiko, tak samo. Znaczy reklama jest jakby... To jest tak, jakby było bez reklamy. Widzowie. Dobra. No, nie. Najgorszy save, widzowie. Robię. Robię go, widzowie. Ja, nie, to jest najgorszy save na świecie, widzowie. Najgorszy. Dobra, tak naprawdę to i tak sobie możemy otworzyć, więc widzimy się po reklamie, widzowie. Kręci się, kręci, widzowie. Kręci i pędzi. Dawaj 3. Dobra, 5 gemów to już se łaski, kurde, nie róbcie, że mi 5 gemów daliście. No, coś tu chyba reklamy nie będziemy. Dobra, widzimy się po reklamie znowu. Dobra, widzowie, kręci się znowu, kręci się, widzowie, znowu. Jezu, co nam dropnie, ja się już boję. Czyli dropnął nam kurczak, by nam dam 8. Czy my mieliśmy kurczaka? Tak, mamy kurczaczka. Dobra, kurczaczek nam da, widzowie. Widzimy się po reklamie. Kręci się ostatni raz, no. Szkoda. No jakby nam dropnął z tego banan, widzowie. Zatrzymaj się, kurczę bele.
21H mamy. Dobra, widzowie. Gramy sobie giereczkę. No ja mega chcę save'a zrobić jakiegoś. Save'a nie umiem, widzowie, robić chyba. Nie wytrzymam. Dobra, widzowie, widzimy się, jak będzie nam wybierało grę. Wybiera nam grę, widzowie. No Block Dash oczywiście. Block Dashek oczywiście, tylko Block Dashek. O, Block Dashek. Jest git, jest git, jest git, jest git, jest git. Jest totalny git. Boję się już robić, przyznam, tego save'a. Dobra, widzowie. Walić to, że mi się nie udało. Jest git i tak. Dobra. Widzowie, ogólnie to z Brawl Starsa jeszcze dzisiaj będzie odcinek, już to mówię trzeci raz, widzowie, ale będzie odcinek, więc wpadajcie. 20 ranga na Gryfie i Edgarze razem z moim kolegą, równo 202 502 pucharki, a finał na jego kanale Etyda Widosysy 25 ranga. No i powtórzyłem to, ale żebyście wiedzieli, jak ktoś przewinie czy coś, to będę mówił. Jakby ktoś nudziło i by przewinął, to wiecie. No tu raczej tego nie zrobię, bo jest, jak widzicie, też... Nie, dobra, nie mam pytań co do tych ścianek. Tu zrobię. Tu zrobię, widzowie, to jest... Ja nie mogę, ten głupi laser, widzowie! Ten laser mi tylko przeszkadza. Nic więcej, widzowie. Dobra, widzowie, widzimy się już w grze. Dobra, widzowie, nie jesteśmy w gierce, bo musiałem to zrobić. No ale... Powiem wam też, widzowie, powiem. Karnet dalej nie mam odświeżony. Znaczy nie odświeżony, tylko mam aktualizację 0.45.2. Nie wiem, czy powinno być .3. Bo jak wchodzę w sklep Play, widzowie, to mam zagraj, nie mam aktualizuj, zaktualizuj. Więc nie wiem, ale no, jak tak do tygodnia nie będzie, to jak ja mam karnet, widzowie, kupić? No nie wiem, dziwne to jest. Mam 700 gemów, ale najwyżej tam 800 się weźmie. No mam to robić? Oczywiście, że nie. Przepraszam, że tego nie zrobiłem, no ale no widzowie. No musiał kucharz jakiś przyjść, mucha. Ja czekam, wiecie, widzowie, na te podwójne. Nie będzie podwójnych, mam rację. Przepraszam, dziku. A i tak się rozstaje jeszcze odcinek. Dostańcie się jeszcze tylko... Tak, jest. Nie, widzowie. To jest niemożliwe. Dobra, robię to tutaj, no.
Zrobiłem to, widzowie! Ale odpadłem, ale zrobiłem. Ale zrobiłem, jest to ważne. No właśnie tutaj ten karnet jest lipa z tym karnetem, widzowie. Widzowie, spróbuję to teraz załatwić, więc widzimy się może już, jak będę miał ten karnet, widzowie, odświeżony. Nie wiem, widzowie, co jest z tym karnetem. Nie wiem, widzowie, serio nie wiem. Nie wiem, co jest z tym karnetem. No, ale w sumie za godzinę jest nowe koło może, widzowie. Może jest nowe koło, widzowie, jest git. No dobra, tworzymy sobie grupę i zagrajmy. Zrobiłem save'a, widzowie. Zrobiłem save'a. Tylko że się spaliłem w laserek jako 16, ale jakby ktoś odpadł i się spalił tak przede mną, to bym mógł zaliczyć, że zrobiłem save'a. Ale tak jakby zrobiłem, tylko że pod względem, że i tak zginąłem, a jakby nie chciałem zginąć i chciałem przejść, więc takie save'y się uczymy. Nie takie, że przejdę i niby zginę. To jest save, ale taki save słabszy, trzeba takie normalne umieć. Trzeba takich save'ów się, widzowie, już normalnych nauczyć, nie takich oszukańczych. Jest, będzie. Nie, nie będzie. Oj, będzie, dobra, git ścianka jest. Nie, nie, to jest niemożliwe zrobić save'a, widzowie. Jestem noobem może. A to jest niemożliwe dla mnie. Chcę sobie wziąć skina. Takiego jak ten typek miał takiego żółtego, ale takiego żółtego. Ale ja go nie mam jak zwykle. O którego skina mi, widzowie, chodzi? O którego mi skina chodzi? Ej, co? To ja go nie... O tego. Stumble James. O Stumble Jamesa mi chodzi. Stumble Jack, no. O tych mi skinów chodzi, no ale nie mam niestety. Więc zagrajmy sobie kapibarą. Kapibarą, kupywarą, rarą. Rozumiecie, widzowie, że ona kosztowała 1000 gemów, ja to kupiłem. No ale jest fajna. Jeszcze mamy motkę do niej. Jest fajna, podoba mi się. Bro, dawajcie mi coś dobrego, widzowie. Blokdaszka nam da na 100%, widzowie. No widzowie, nikt się tak naprawdę nie spodziewał, że teraz będzie Block Dash. W sumie ja to wybierałem, ale powiedzmy, że nikt się nie spodziewał, widzowie, wiecie. Tak na niby, dobra. To jest special, więc w specjalu muszę zrobić. Teraz to robię, widzowie. Albo nie, nie teraz jeszcze. O! Na tym czekałem. Ej, ale przesuń się!
Zrobiłem! Powiedz mi... Znaczy no... Ja umiem robić save'y, widzowie, tylko to jest najgorsze, że ja się spalam. Widzowie. Nie wiem. Dziwne. Dobra. Widzimy się w gierce, widzowie. Elo. Jesteśmy w gierce. Elo. Jesteśmy w gierce sobie. I robimy teraz save'a. Nie wytrzymam. Nie. Widzowie. To jest straszne. Ja nie mogę save'a prostego zrobić. Widzowie, widzimy się już jak zrobię, jak będę... No jak się już nauczę tych save'ów, widzowie. Widzimy się, jak się ich nauczę już. Dobra, widzowie, umiem już save'y. No ale tak mi wcześniej nie wychodziło. Widzowie, jak włączam nagrywanie, to normalnie jest, nie wiem. Widzowie, ostatnia moja próba. Znaczy będę miał wielu prób, ale ostatnia na nagraniu, widzowie. Dobra, widzowie, moje ostatnie podejście do tego. Ostatnie. Znaczy no... Ja nie wiem, na jakiej ściance to mam robić. Nie, tu jeszcze nie zrobię. Chcę poczekać na... O, to jest git ścianka, tylko już na nią nie zdążę. To też jest git, tylko tu jest... Jakby mi takie wyszło, widzowie. Przesuń się strażak trochę. O, właśnie. Dobra, widzowie, nie mogę, nie mogę. Dajcie subika, łapeczkę w górę i my kończymy. I my kończymy ten special, widzowie, więc trzymajcie się. Trzeciego zawsze jest u mnie special. Zawsze trzeciego. Więc trzymajcie się. Elo!